Krzysztof Stanowski, od kiedy ruszył kanał Zero, ma tyle beefów, ile no jakiś bardzo wytrawny freak fighter.
Kim jest w ogóle Stanowski, żebyśmy o nim rozmawiali?
Mam wrażenie, że dosłownie co pięć sekund koło niego coś się dzieje, a dzisiaj prześledzimy sobie kilka aferek.
Yy, o.
Na łamach gazety kropka p l ukazuje się podcast prowadzony przez politologa i dziennikarkę, w którym komentują oni tam jakieś różne medialne, a takie hop news po prostu, tylko w formie podcastu trochę. I postanowili w nim się odnieść do wypowiedzi Stanowskiego, który został zapytany, dlaczego na kanale Zero występuje tak mało kobiet.
Krzysztof Stanowski został o to spytany, jak to jest, czemu on więcej kobiet nie zaprasza. I Krzysztof Stanowski odpowiedział: jestem za pełnym równouprawnieniem. Jeśli ktoś pokaże mi kobietę, która zna się lepiej na wojnie niż generał Andrzejczak, powiem wtedy: panie generale, przepraszam.
Zaczęli oni najpierw ironizować, że no z tej wypowiedzi wynika, jakby Krzysztof Stanowski nie znał kobiet, które są ekspertkami w jakichś tam dziedzinach. Co szczerze mówiąc wydaje mi się już taką bardzo mocną aferą z niedopowiedzeń, no bo faktycznie można gdzieś tak odebrać tę wypowiedź Stanowskiego i wtedy ona brzmi dosyć głupkowato, z drugiej strony no on podaje tam konkretne przykłady, na przykład tego generała. Więc jedna strona mówi, no tak, no pewnie, że nie ma kobiet, które moglibyście zatrudnić, jasne, no jakby w, kobiety w ogóle nie, nie ma specjalistek w żadnej branży, a druga strona mówi, tak, no to w takim razie tutaj konkretnie kogo byście wzięli za tę osobę i jakby nie wiem, czy ta dyskusja w ogóle dokądkolwiek prowadzi. Później puścili małą szpileczkę w Roberta Mazurka, który wcześniej spytał, jak to się stało, że w Rosji nigdy nie było żadnej rewolucji.
Oczywiście trudno, nie wiem, konkurować z takim fachowcem jak Robert Mazurek, który w tym tygodniu powiedział, że jak to jest, że w Rosji nigdy nie było rewolucji. Mm.
Jak to możliwe, że Rosja już tak długo jest na świecie, a tam nigdy nikt się nie buntował? No i dosyć dużo ludzi się śmiało z tej wypowiedzi, zwłaszcza że Robert Mazurek ma wizerunek tego, który właśnie zna się na historii, zna się na polityce, geopolityce i to właśnie on ma zaginać gości, a nie sam walić takie gafy.
Nie no, to jest, to jest po prostu już nawet trudno to komentować.
Na co Stanowski odpisał: niesamowicie wam się ogląda ten format. Ponad sześćset wyświetleń w trzynaście godzin. Może jednak nie doradzajcie mi, jak robić YouTube, bo mam rodzinę na utrzymaniu. No tutaj już trochę trudno o niższą wypowiedź, bo zasłanianie się zasięgami czy śmianie się z tego, że ktoś ma dużo niższe zasięgi, kiedy dyskusja w ogóle nie toczy się dookoła zasięgów, jest takie średnie. Zasięgi to rzecz kapryśna. Raz ktoś ma duże, za chwilę później mu zmaleją i jakby wtedy znowu z niego można się śmiać. Generalnie uważam, że jest to dosyć mocna broń obusieczna. I o ile państwo prowadzący podcast dyskutowaliby o, tam o tym, że Stanowski robi złe miniaturki na swoim kanale, albo ma zły harmonogram publikacji, kompletnie nieprofesjonalny i no nie wiem, cokolwiek, no to wtedy faktycznie Stanowski mógłby odpowiedzieć: wy macie sześćset wyświetleń, odczepcie się ode mnie. Ale w momencie, kiedy oni dyskutują o jakiejś poprawności, o jakiejś obyczajowości, to mówienie, he, wy macie sześćset wyświetleń, nie wiem, do czego w ogóle ma się przypiąć, odnosić. Ci prowadzący później zaczęli odpowiadać Stanowskiemu, jeden z nich wkleił mema z Ricka i Mortiego, to już w tym miejscu mi się nie chce <laughs> zajmować tą dramą. Natomiast dużo ciekawszy beef i dłużej ściągnący się ma Stanowski z panią Elizą Michalak. Michalik, a nie Michalak. Pani Eliza Michalik jakiś czas temu wypowiadała się o stanie zdrowotnym pana Zbigniewa Ziobro i zrobiła to w wyjątkowo kontrowersyjny sposób, bo stwierdziła, że jego choroba to, to w ogóle nie jest choroba, a on tylko po prostu ucieka przed konsekwencjami, że próbuje uniknąć odpowiedzialności karnej i komisji śledczych.
A do tego dodała: jeśli się mylę i Ziobro umrze, bardzo przeproszę i nie będą to vlogowe przeprosiny, ale nawet wtedy powiedziałabym, że jego wcześniejsza działalność dawała asumpt i podstawę do takich opinii, jakie wygłaszam dziś. Tę wypowiedź będziemy sobie analizować trochę później, na razie no jest to rzeczywiście całkiem kontrowersyjne powiedzieć coś takiego. I to obojętnie, czy darzymy sympatią lub kompletnym jej brakiem osobę chorą. Ja na przykład nigdy nie byłem jakimś specjalnym fanem, ale też chyba nie odważyłbym się na takie słowa i tu nie chodzi o żadną jakąś poprawność, po prostu trochę słabo tak mówić. Do tych słów odnieśli się wcześniej wspomniani Krzysztof Stanowski i Robert Mazurek. Stanowski powiedział, że wszystko dobrze w jej karierze dziennikarskiej szło, dopóki przepisywała cudze teksty. Jak zaczęła mówić do kamery to, co naprawdę myśli, okazało się, że występują pewnie deficyty. Pierwszy deficyt, który najbardziej rzuca mi się w oczy, to deficyt intelektualny. Drugi deficyt to deficyt empatii.
Jezu, ona jest pierdolnięta, no co się mam, jak, jak mam to ująć w deficytach, no?
Na co odpowiedział Mazurek?
Nie, ale ona jest, to jest niemożliwe. To znaczy żaden człowiek nie jest w stanie być tak podły i głupi jednocześnie. Nie, to jest niemożliwe. To nie występuje w przyrodzie. To musi być jakiś fake, to musi być sztuczna inteligencja.
To takie dodawanie, że to musi być fake, to musi być sztuczna inteligencja, jakieś takie używanie buzzwordów, które są popularne w ostatnich dziesięciu latach. Sprawę opisał w jakimś tam artykule portal Do Rzeczy i Stanowski na to również zareagował. Proszę nie kłamać i zachować precyzję. Po pierwsze, nie nazwaliśmy pani Elizy popierdoloną. Nawet gdyby takie słowo padło, to tylko z moich ust, ponieważ Robert to dżentelmen i nigdy by się na taki epitet nie zdobył. Natomiast ja określiłem ją mianem pierdolniętej, ale to już nie moja wina, tylko jej. Traktuję to jako zasadzkę z jej strony. Taka lekko zabawna wypowiedź. Miała ona miejsce już chyba z ponad tydzień temu, więc w sumie jeśli jak znaliście całą akcję, jakoś ją śledziliście na bieżąco, to pewnie myślicie, że mówię o jakichś mega starych rzeczach. Ale Michalik właśnie zapowiedziała, że rozważa, czy nie pozwać Stanowskiego. Moimi osobistymi sprawami, obelgami zajmą się prawnicy, ale to będą pewnie analizy i obserwacje dotyczące systemowego uciszania poprzez obrażanie i poprzez robienie nagonki. Zupełnie poniżającej, pogardliwej, nieadekwatnej, żeby odechciało się krytykować i zadawać pytania. Typowe działania przemocowe. To akurat mam wrażenie, że to w ogóle od jakiegoś czasu możemy zaobserwować, że część dziennikarzy jeszcze postępuje według tych bardziej starodziennikarskich zasad, a jest już jakaś cała grupa dziennikarzy, którzy działają po prostu jak youtuberzy, którzy potrafią wywoływać dramy, dla których dramy to jest część kontentu, który potrafią prowadzić bardzo świadomie i wydaje mi się, że dla osób, dla których jest to jakaś nowość, faktycznie mogą być zaskoczone, że no ale jak, no to jest nieadekwatna nagonka, tam ktoś nie zrobił nic aż tak strasznie złego, żeby robić z niego mema. I mam wrażenie, że tak od czasu do czasu właśnie coś takiego obserwujemy. To, co powiedział Mazurek i to, co powiedział Stanowski, było przemocowe. Teksty typu jesteś pierdolnięta, nie masz mózgu i to twoja wina, że tak powiedziałem, bo tak było w twicie Stanowskiego, to jej wina, ja zostałem sprowokowany, to są typowe teksty przemocowca, które słyszy każda kobieta, która doznała przemocy psychicznej i werbalnej. I to jest fragment, z którym mam zdecydowanie największy problem. Bo specjalnie wam wcześniej przytoczyłem tego tweeta, w którym on w taki właśnie żartobliwy, trollerski sposób mówi, że no zostałem sprowokowany, to była zasadzka na mnie i ona specjalnie powiedziała takie głupoty po to, żebym ją obraził. Więc trochę trudno się do tego jakoś na poważnie odnosić. I teraz naprawdę nie chcę bronić żadnej ze stron, bo tutaj nie ma wygranych. Ale chyba nikt nie pomyślał, że Stanowski Na poważnie bierze to, że ej, zostałem sprowokowany, ona zastawiła zasadzkę. Ludzie mówią głupie rzeczy publicznie po to, żebym ja ich później obrażał i żebym później miał z tego problemy. No, chyba w ten sposób nie myśli, tak mi się wydaje. Ale druga kwestia, i nie są to dokładnie porównywalne rzeczy, ale uważam, że gdzieś tam mniej więcej jakby mechanizm jest ten sam. Jeśli według pani Michalik teksty typu to twoja wina, że tak powiedziałem, to jej wina, że zostałem sprowokowany, są przemocowe, jakby no, trudno się nie zgodzić, tak kompletnie bez kontekstu to tak, tak są utożsamiane, to powróćmy może do samego początku tej dramy. Kiedy to pani Michalik powiedziała, jeśli się mylę i Ziobro umrze, bardzo przeproszę i nie będą to vlogowe przeprosiny, ale nawet wtedy powiedziałabym, że jego wcześniejsza działalność dawała asumpt i podstawę do takich opinii, jakie wygłaszam dziś. Jeśli bym się pomyliła i to, co teraz gadam, jest kompletnymi bzdurami, na które nie mam żadnego potwierdzenia, a mogą być dla kogoś nieprawdopodobnie szkodliwe, to przeproszę, ale wtedy podkreślę, że to nie jest moja wina. Że powiedziałam takie głupoty, bo to, co ten człowiek wcześniej wyrabiał, to no, naprawdę było straszne i przez to miałam prawo podejrzewać. Przecież to jest ten sam mechanizm, tylko inaczej ubrany w słowa. Pani Michalik najpierw twierdzi, że jeśli ona by się pomyliła, to by podkreśliła, że no ale to nie jest jej wina, bo to wina tej drugiej strony. To ta druga strona tak wyeskalowała sytuację, że później powiedziałam to, co powiedziałam. No jakby co miałam wtedy zrobić? Powiedziałabym, że jego wcześniejsza działalność dawała asumpt i podstawę do takich opinii, jakie wygłaszam dziś. A chwilę później przytacza żartobliwe słowa Stanowskiego i mówi, no, że jak, to jej wina, że zostałem sprowokowany? Co to są za teksty? Co to jest za jakieś przemocowe zachowanie? Jeśli uznajemy, że argument, że coś nie jest moją winą, tylko zrobiłem tak, bo pierwsza strona mnie do tego sprowokowała i prawda, zachowałem się w głupi sposób, no ale co miałem zrobić, kiedy byłem aż tak sprowokowany, jest manipulacyjny i nie wolno go używać, no to nie używajmy go w żadnej formie. Nikomu w moim prywatnym życiu nie pozwoliłabym tak mówić, w sensie nie mogę zabronić, ale moja reakcja byłaby jednoznaczna. Poczułam się jednak oblepiona ciemną, bardzo nieładnie pachnącą substancją i szczerze mówiąc, nie powinnam się tak czuć. Nie powinnam być za to, że wyraziłam jakiś pogląd w przestrzeni publicznej poniżana, wyśmiewana, wyszydzana. Nikogo na świecie nie powinno coś takiego spotykać. Bo znowu wchodząc w rolę symetrysty można to bardzo łatwo odbić. Nie powinno być tak, że kiedy ktoś informuje o swoim złym stanie zdrowia, to jest od razu wyśmiewany, osądzany, pomawiany, z czego jego choroba wynika i z czym jest związana. Nikogo na świecie nie powinno coś takiego spotykać. Tak jak mówię, w tym newsie nie było wygranych. No jakoś dosyć trudno jest mi bronić Stanowskiego i Mazurka z tymi <laughs> swoimi wypowiedziami, że ktoś jest pierdolnięty albo ma deficyty intelektualne, no ale pani Michalik też później trochę trudno jakoś bronić. <laughs> Przygotowując się do tego odcinka stwierdziłem, że no wpiszę jeszcze w Google Krzysztof Stanowski. Jestem poważnym dziennikarzem, tak? Wpisuję imię i nazwisko głównego zainteresowanego w Google i robię research. I oprócz tego, że na samej górze wyskoczyło mi naprawdę masa artykułów napisanych o nim w ciągu ostatniej doby, dlatego też mówiłem, że naprawdę jak jakiś najbardziej wytrawny freak fighter, nie wiem, Natan Marcoń powinien się zacząć uczyć.
Nie wiem dlaczego.
A jednym z artykułów, który mi się wyświetlił, i to na samej górze, jest Stanowski szokuje treścią posta, chwali się długością swojego penisa, <laughs> który napisał: przepraszam bardzo, ale mój penis to typowa średnia dla tej części Europy. Wypraszam sobie.
Poza tym osoby postępowe, wszelcy silni razem, nie powinni wskazywać wad fizycznych, czy nawet nie wad, ale odstępstw od normy jako argumentów przeciwko. To wbrew założeniom. I bardzo mi się podoba, że tutaj na temat, no, zrobił, myślę, mniej więcej taki research jak ja, chyba coś wpisali w Google i po prostu kliknęli w kilka pierwszych opcji, ponieważ pod tym w artykule jest napisane: wiele wskazuje na to, że była to odpowiedź na inny post, jednak tamten został już usunięty. Całkiem sporo wskazuje, że mogła być to odpowiedź na jakiś inny post. Po pierwsze, że ewidentnie brzmi jak odpowiedź na inny post, a po drugie, że nawet na ich screenie jest pokazane, na który post to była odpowiedź, to znaczy, no widać tutaj linka do tego postu na samym dole. Wiele wskazuje, że była to odpowiedź na inny post. Mamy pewne podejrzenia, że on chyba tak nie napisał tego po prostu z głowy, chyba, chyba z kimś rozmawiał, ale to cały czas jest jeszcze badane i analizowane. Jeden z internautów dopytał, czy dziennikarz naprawdę mierzy swoje przyrodzenie. Ten w odpowiedzi stwierdził, kto tego nie robił, niech pierwszy rzuci linijką. Ktoś inny dopytał, trzynaście centymetrów? Na co Stanowski również zareagował. Sorry, myślałem, że średnia to dwadzieścia sześć. Czegoś nie doczytałem. Dodajmy, że youtuber dodawał tę reakcję późną nocą. <laughs> No jest to dosyć ważne w, w całej tej kwestii przy takich tematach. A później, tak jak zawsze się staram opowiadać swoimi słowami, żeby to jakoś ciekawie brzmiało, to tutaj naprawdę powinienem chyba cały artykuł przeczytać. To nie pierwsza taka dziwna publikacja Stanowskiego. Ostatnio dziennikarz opublikował czarno-białe zdjęcie z monitoringu. Widzimy tam kucającą kobietę, która załatwia swoje potrzeby w lesie. Problem w tym, że robi to przed domem dziennikarza. Pewnie zupełnie nieświadomie. W tym artykule jest zacytowana w ogóle cała jakaś wymiana myśli z innymi komentującymi od Stanowskiego. Żenujące, nie pogoniło cię nigdy, środek nocy. Proszę, nie dajmy się zwariować. Na co Stanowski odpowiedział: proszę pana, tę panią pogoniło drugi raz, około siódmej dwadzieścia. Siedzi w tym samochodzie od trzeciej piętnaście do teraz. Jest to trochę dziwne. <laughs> Może źle się czuje i nie może prowadzić auta, napisał inny internauta. Dziennikarz również i jemu odpowiedział, twierdząc, że kobieta jest pasażerką, bo w aucie siedzi kierowca. Niesamowite przygody musi przeżywać Stanowski. Bardzo się cieszę, że poważne portale nie omijają tego, tylko cały czas to dokumentują. Te artykuły już będą i będziemy zawsze mogli prześledzić historię tak ważnych beefów. <laughs> Naprawdę uważam, że beefy youtuberów już mają więcej sensu i są, nie wiem, bardziej ułożone niż <laughs> te dramy, które się tam dzieją.
Drama Gimper kontra Ator.
Jeśli nie widzieliście mojego ostatniego filmu, w którym mówiłem o tym, jak T V P postanowiło zaprosić panią Fliperkę i no parę osób trochę się zbulwersowało, to odsyłam was, teraz się na mnie wyświetla. Jestem Hop, wasz najlepszy analityk.